Trenerze, na pewno o tej porażce Krosno zdecydowało w dużej mierze słabe wejście w mecz, bo te pierwsze minuty Legia wyszła na takie prowadzenie, którego już później nie dała dojść.
No, dokładnie tak. Pierwsze nasze akcje w ataku to w zasadzie były 3 lub 4 straty. Piłki wrzucone od pozycji numer 4 i 5 na out, czyli cross pass po końcowej i strata. W obronie otworzył Grzesiek Kukiełka dwoma trójkami sprzed nosa Darka Oczkowicza po przyzwoitej obronie i tutaj Legia się nakręciła. Każda kolejna akcja, wciąż nie mogliśmy zorganizować ataku, wciąż była duża nerwowość w grze, wciąż był chaos, straty. No, Legia konsekwentnie powiększała przewagę i w zasadzie seria 13-0 w danym momencie, już nie pamiętam w którym, i 14 bodajże punktów drugiej szansy zadecydowało, że ten mecz w zasadzie decydował się w pierwszej kwarcie. Legia złapała pewność siebie, złapała wiatr w żagle. My nie mogliśmy trafić optymalnego ustawienia, nie mogliśmy trafić jednego dobrego, dobrze dysponowanego zawodnika, co nie zdarzyło się nam jeszcze w tym sezonie. No naprawdę nie poznawałem mojego zespołu, natomiast jak zawsze porażkę biorę na siebie. Ja odpowiadam za tych chłopaków, ja ich przygotowałem, ja dobieram taktykę i ja jestem odpowiedzialny za wynik.
W realizacji ostatniej było tak, że Legia wygrała też pierwszy mecz, chociaż na pewno nie tak pewnie, nie tak wysoko jak dzisiaj. W drugim meczu podnieśliście się i wygraliście bardzo wysoko. Rozumiem, że znaczy pewnie, na pewno wierzycie, że to samo stanie się jutro, że te role się odwrócą.
Jedynym minusem tego dzisiejszego meczu jest to, że nasz mental był praktycznie na ziemi. W przeciągu 4 kwart nie mieliśmy momentu, w którym gralibyśmy dobrze w basket. To mnie martwi. W każdym elemencie koszykarskiego rzemiosła, od zbiórki przez organizację gry, po gry wysokich, skrzydłowych, byliśmy słabsi. Natomiast znam tych ludzi. Widzę teraz chłopaków z Warszawy, jak się cieszą, jak się śmieją. Moja drużyna była po tym meczu gotowa wyjść na rewanż i grać teraz kolejne spotkanie. Wiem, że mają charakter, wiem, że mają jaja. Wiem, że widziałem w oczach, że jutro to będzie całkowicie inny mecz. Legia musi się naszykować na walkę o wszystko. Jutro wyjdziemy na parkiet, będziemy inną drużyną, będziemy grać o wszystko, będziemy grać o życie. I mam nadzieję, że może nie wygramy pewnie, ale przynajmniej jednym punktem wyrwiemy tutaj zwycięstwo.
To, że ten mecz będzie stosunkowo wcześnie i ta przerwa od dzisiaj od teraz, tak, do tego rozpoczęcia czwartego spotkania jest mała, to rozumiem, że też stanowi jakiś problem, chociaż z drugiej strony też dla obu trenerów. I czy pod koniec spotkania też już było takie szafowanie, takie oszczędzanie troszeczkę sił na jutro, bo no już było pewne takie przy takim wyniku plus 20 i paru minutach to trzeba było, no to już było wygrana pewna.
Oczywiście Ja wpuściłem w czwartej kwarcie na parę minut jeszcze przysłowiową pierwszą piątkę, dlatego że chciałem trochę odbudować mental przed dniem jutrzejszym, natomiast no, nie udało się to. Ostatnie 5 minut grała ławka, chociaż u nas nie ma tak naprawdę pierwszopiątkowych i rezerwowych graczy. Myślę, że za wysoka porażka, natomiast czy ona jest 30 punktami, czy jednym, w zasadzie serii, czy w zasadzie playoffów nie ma to najmniejszego znaczenia. Cieszę się, że ten mecz jest szybko, ponieważ na pewno będzie to ciężka noc, będzie to noc nieprzespana przeze mnie. Chłopcy niech nie myślą o tym meczu dzisiejszym. Chłopcy już jutro rano będą myśleć o rewanżu i myślę, że tylko mogą być tego same pozytywy. Oczywiście pora nie jest dogodna dla obu stron, więc będzie równo. Ja mogę zagwarantować ze swojej strony, że chłopaki będą walczyć o życie. Jaki będzie wynik? Nie wystarczy sama walka, musimy być koszykarsko lepsi, musimy grać w basket, musimy dzielić się piłką, musimy być prawdziwym zespołem, tak jak to było przez cały sezon. Nie możemy zakończyć tego sezonu dwoma wysokimi porażkami. Za dużo pracy włożyliśmy to przez cały rok.
Dziękuję za rozmowę.